Wielką zaletą modeli Wave i Wave 2 jest nie tylko bardzo mocna specyfikacja techniczna, ale i świetna optymalizacja systemu Bada OS. Dzięki niej telefony działają bardzo szybko i płynnie. Jest to zasługa bardzo wydajnego procesora o taktowaniu 1 GHz, szybkiego układu graficznego oraz dużej ilości pamięci RAM. Duże znaczenie ma także optymalizacja systemu pod daną specyfikację. Sprawia to, że aplikacje i gry nie zawieszają się, system działa bardzo stabilnie, a przechodzenie między pulpitami lub kartami menu jest płynne. Wydajne podzespoły i dobra optymalizacja systemu sprawia, że modele takie jak Samsung Wave i Wave 2 sprawdzają się świetnie jako przenośne konsole. Duża wydajność pozwala także wygodnie korzystać z multitaskingu, czyli możliwości pracy z wieloma aplikacjami działającymi w tle. W Bada OS w tle mogą działać wszystkie standardowo zainstalowane programy, jak przeglądarka internetowa, odtwarzacz MP3, komunikatory, Social Hub czy skrót dnia. Niestety, system ma obecnie małe ograniczenie, mianowicie możliwe jest odpalenie w tym samym czasie tylko jednej doinstalowanej przez użytkownika aplikacji. Uruchomienie kolejnej automatycznie zamknie poprzednią. Zmieni się to jednak z aktualizacją dla obu modeli do systemu Bada 2.0, która nastąpi wkrótce.